Beyerdynamic Verio dwieście to bezprzewodowe słuchawki o otwartej konstrukcji, które zapewniają pełną swobodę ruchów. Dostępne są w trzech wersjach kolorystycznych: czarnej, kremowej i czarno-pomarańczowej. Słuchawki są lekkie i ergonomiczne, dzięki czemu możesz nosić je przez cały dzień bez uczucia dyskomfortu. Otwarta konstrukcja sprawia, że słyszysz dźwięki otoczenia, co zwiększa bezpieczeństwo. Dzięki potwierdzonej odporności na pot, deszcz i kurz możesz bez obaw korzystać z nich podczas treningu. Antypoślizgowy design zapewni stabilne dopasowanie nawet podczas intensywnego ruchu. Konstrukcja słuchawek dostarcza przestrzenny dźwięk, a dwa wysokiej jakości mikrofony gwarantują czysty i wyraźny głos podczas rozmów nawet w głośnym otoczeniu. Verio dwieście wyposażono w Bluetooth i kodeki audio, które zapewniają stabilne połączenie bez opóźnień, niezależnie od tego, czy słuchasz muzyki, oglądasz film, czy prowadzisz rozmowy telefoniczne. Dostęp do aplikacji pozwala maksymalnie spersonalizować słuchawki. Możesz łatwo zmieniać ustawienia, dostosowywać sterowanie dotykowe oraz brzmienie dźwięku. Słuchawki pracują do trzydziestu pięciu godzin, osiem godzin na jednym ładowaniu, a etui ładujące zapewnia dodatkowe dwadzieścia siedem godzin pracy. Urządzenie oferuje szybkie ładowanie przez U S B C. Beyerdynamic Verio dwieście to wygoda i świetny dźwięk w lekkiej, otwartej konstrukcji. Idealne na co dzień, niezależnie od tego, czy jesteś w ruchu, ćwiczysz, czy relaksujesz się przy muzyce.